Zarząd Powiatu w Lubinie, realizując obowiązek wynikający z ustawy o drogach publicznych, wniósł do Rady Powiatu projekt uchwały zaliczenia do kategorii dróg powiatowych nowo budowaną tzw. obwodnicę południową miasta Lubina. Uzyskaliśmy pozytywną opinię w tej sprawie powiatów ościennych i Zarządu Sejmiku Dolnośląskiego. Jedynie prezydent Lubina opinię uwarunkował zwrotem przez powiat poniesionych nakładów inwestycyjnych. Zamiarem zarządu powiatu nie było wywołanie konfliktu z prezydentem Lubina, a jedynie unormowanie prawnej kategorii tej drogi. Nasza inicjatywa uchwałodawcza w tej sprawie podyktowana była umożliwieniem wspólnego z inwestorem aplikowania do programów rządowych lub Unii Europejskiej o finansowanie zewnętrzne budowanej obwodnicy, ponieważ działania prezydenta Lubina w tym zakresie zakończyły się niepowodzeniem. Odzyskane w ten sposób znaczące nakłady poniesione przez budżet miasta Lubina umożliwiłyby realizację innych zadań ważnych dla mieszkańców. Zarząd powiatu ma doświadczenie w skutecznym pozyskiwaniu środków na inwestycje drogowe. Roszczeniowa postawa prezydenta powoduje, że w chwili obecnej odstępujemy od rekomendowania Radzie projektu uchwały. Niedawnym wyrokiem Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie z 18 kwietnia 2008 roku kategoria taka powstaje z mocy samego prawa w ramach artykułu 10 ust. 4 ustawy o drogach publicznych, która brzmi: nowo wybudowany odcinek drogi zostaje zaliczony do kategorii drogi, w której leży. Bezsprzecznie zatem nowo budowany odcinek stanowi drogę powiatową. Dziękuję.
Z tego, co tutaj żeśmy wysłuchali, chciałem tylko przypomnieć panu Mirosławowi Godziowi, który wczoraj ogłosił się kandydatem na prezydenta miasta Lubina, że 2 lata temu i rok temu Klub Lubin 2006 wnioskował o wprowadzenie do wieloletniego planu inwestycyjnego zapisów dotyczącego wspólnego finansowania i budowania inwestycji pod nazwą potoczną Obwodnica Miasta Lubina. I jak dobrze pamiętam, był pan jednym z tych, którzy głosowali przeciwko tej inicjatywie i tej poprawce, więc proszę nam nie mówić teraz tutaj o tym, że pan coś chciał zrobić dla dobra tego miasta, budując obwodnicę. Dziękuję bardzo.